Wielkopolska dla Ciebie.
Panie burmistrzu, przyjechaliśmy właśnie tutaj do Czarnkowa. Jeżeli bierzemy pod uwagę atrakcje turystyczne, to od jakiej powinniśmy zacząć, kiedy przyjeżdżamy właśnie tutaj do tego miasta?
No mogę odpowiedzieć tak trochę przewrotnie i kolokwialnie. Zależy, w którym miejscu się zatrzymamy.
No to jesteśmy na rynku.
A, jesteśmy na rynku. No to jesteśmy praktycznie w samym centrum naszego miasta i tutaj możemy sobie rozpocząć, że tak powiem, wędrówkę, obejść w koło rynek, przywitać się z naszym Jankiem, który siedzi na swojej ławeczce, zrobić sobie fotkę. Postać, która była tutaj kronikarzem naszego miasta, jest zresztą zapisana na kartach naszej historii, ale tutaj centrum miasta, no to wiadomo, samo otoczenie, zabytkowe kamienice, mamy ratusz, no i nasz najważniejszy zabytek to jest kościół pod wezwaniem Marii Magdaleny, jak my to nazywamy, nasza mała fara. Też w tym roku tu chciałbym dodać, akurat jesteśmy w trakcie przygotowania takiego przewodnika po właśnie tym zabytku. W tej chwili jest odrestaurowywany. Możemy pooglądać sobie, ale też tutaj zapraszam do naszego punktu informacyjnego, gdzie Państwo możecie zakupić za drobną opłatą taki przewodnik kieszonkowy po naszym mieście. W ubiegłym roku, mimo pandemii, został on opracowany przez między innymi pracowników muzeum, tutaj kustoszy, którzy znają to nasze miasto lepiej ode mnie. Jak gdyby sugerujemy naszym zwiedzającym czy przyjeżdżającym gościom, którą trasą powinni się udać. Oczywiście wybór należy do nich samych. No atrakcji u nas jest sporo. Przede wszystkim jak ktoś przyjedzie rowerem, no to ma ścieżki rowerowe i może wokół miasto sobie objechać. Jest e, taka promenada, jak my nazywamy, nad Notecią. Tak samo można się albo przespacerować, czy ewentualnie z kijkami, czy bez, czy rowerem przejechać i możemy sobie zobaczyć naszą Noteć, y, słynna y, pod względem y, tym, że no jest to element naszej pętli wielkopolskiej.
Zanim tutaj dojechaliśmy na ten rynek, minęliśmy piękny mural, który zresztą przywodzi ten na Śródce, jest bardzo podobnie wykonany. Przedstawia budynki i myślę sobie, że może to jest dobry trop też na zwiedzanie dalsze.
Tak.
Czy to są budynki, które jeszcze stoją w tym mieście?
To są budynki, które stoją. To jest właśnie taki pomysł, to malowali, że tak powiem, artyści z kilku, w zasadzie studenci. Ten mural to była właśnie taka inspiracja, bo kiedyś ta ściana tego budynku przed remontem nie była taka ciekawa i później został ten budynek wyremontowany. No i właśnie co zrobić z tą ścianą? Bo na tej ścianie Historycznie były umieszczone same reklamy, tak jak to w mieście z reguły bywa, a uznaliśmy, że absolutnie nie. W tym miejscu jest to część centrum zabytkowa, no nie pasuje to. No i właśnie padło na mural. Mamy tam różnego rodzaju obiekty, między innymi browar na ulicy Browarnej, stary obiekt i poszczególne wkomponowane w ten mural charakterystyczne budynki właśnie miasta Czarnkowa.
Wielkopolska dla Ciebie.
Słuchaliśmy dzisiaj Małej Czarnej, tam usłyszeliśmy właśnie od Ani, że jest dzień lumpeksu. Co ciekawe, znajdujemy się w miejscu, w którym ewentualnie jeszcze kilka lat temu mógłby powstać lumpeks, ale nie powstał, ponieważ idea była zupełnie inna i całe szczęście udało ją się zrealizować, a znajdujemy się po prostu w kinie.
Dzień dobry, Kino Światowic w Czarnkowie, dokładnie takie miejsce. To było już dziewięć lat temu, kiedy, kiedy staliśmy przed dylematem. Albo stare kino, które właściwie było pełne wilgoci, pełno, pełne niespełnianych warunków technicznych, unijnych i tak, bezpieczeństwa i tak dalej.
Albo stara odzież.
Albo też stara odzież, właśnie. No, albo idziemy do przodu i to był ten czas digitalizacji, ucyfrowienia i, i odnawiania liftingu kin w Wielkopolsce także. No i udało się dzięki i życzliwości budżetu i radnych miasta, ale też pieniędzy unijnych, pieniędzy marszałkowskich, wreszcie pieniędzy z Ministerstwa Kultury. I jesteśmy w takim obiekcie, jak Państwo widzicie, nie wiem, czy widać tutaj po nim dziesięć lat bardzo intensywnego życia, pewnie, pewnie nie, natomiast naprawdę potężna frekwencja, świetny strzał w dziesiątkę. Nikt, kto wtedy miał pewne wątpliwości, dziś już ich nie ma. E, ta sala służy wszelkim imprezom artystycznym, koncertowym, kabaretom. E, oczywiście jest mnóstwo różnych wydarzeń e, oficjalnych, patriotycznych. Wreszcie otwieramy się marketingowo na imprezy typu jubileusze, uroczystości organizowane przez różne firmy i zakłady pracy.
Już niedługo, dwudziestego ósmego sierpnia, odbędzie się tutaj całkiem kultowa impreza. Po raz dwudziesty drugi dzień spieczonego bliźniaka. Niech pan wyjaśni, dla kogo i
Poprzednia dyrektorka miała wnuczęta bliźnięta. One jeździły na festiwal wtedy do Szczecina. Szukaliśmy pomysłu, jak zakończyć lato. Można było e, tradycyjnie żegnaj lato na rok na przykład, tak? A można było na przykład spieczone słońcem bliźniaki, niech pieką wielkopolskie pyry w czarnkowskim ognisku. I taka idea się zrodziła. E, początki rzędu pięćdziesiąt sześćdziesiąt par. W lepszych latach kolejnych rozwijającej się imprezy to, to było par sto pięćdziesiąt. Przyjeżdżają, żeby się integrować, żeby pożegnać wakacje i lato. Do tego dołożyliśmy w tym roku piękny festiwal kwiatów, a więc będzie kolorowo i pachnąco.
Wielkopolska dla Ciebie.
Ta woda jest ciepła. Dlaczego? Przecież na zewnątrz jest dosyć chłodno. Tutaj występuje jakiś cud, czy jednak można to jakoś logicznie wytłumaczyć?
Nie, to nadzwyczajne podgrzewanie wody, taka technologia. Jesteśmy podłączeni do ciepłowni. Woda jest zawsze ciepła dla naszych klientów, jest dostosowana do temperatury. Jeśli temperatura spada, podnosimy jakby temperaturę, żeby woda też robiła się cieplejsza.
Czyli na przykład dzisiaj już jest trochę cieplejsza niż na przykład kilka dni temu.
To znaczy ona, mimo temperatury zewnętrznej, zawsze staramy się, żeby miała taką samą temperaturę, żeby to było dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni. Mimo że temperatura na dworze się zmienia, staramy się, żeby ta woda była zawsze z taką samą temperaturą.
Czyli tu się przychodzi, żeby się ogrzać.
Też można przyjść, tak, można przyjść i się ogrzać.
Ale ośrodek sportu i rekreacji w Czarnkowie, no to nie tylko basen, bo tutaj z tego co zauważyliśmy o wiele więcej atrakcji.
Tak, są to atrakcje przeznaczone także dla naszych klientów. Jest to tutaj na terenie kompleksu minigolf, jest zewnętrzny tor do gry w kręgle, jest tor, gdzie można pojeździć sobie na rolkach, siłownia zewnętrzna, także tu na obiekcie na Nowej osiem jest więcej atrakcji dla naszych klientów.
Widzi pani, żeby któraś z tych atrakcji szczególną się cieszyła popularnością?
To znaczy dużo kobiet, przeważnie kobiety przychodzą poćwiczyć sobie na siłowni zewnętrznej, a dzieci to bardziej korzystają z placu zabaw, z minigolfa i z kręgielni. Także jest miejsce, gdzie można pograć w piłkę siatkową i w kosza.
Przez Czarnków przepływa Noteć i tu właśnie w Czarnkowie korzystacie z tego, że rzeka właśnie jest właściwie w mieście.
Przy samej rzece mamy także swój obiekt, jest to przystań rzeczna Marina. Tam również zapraszamy na różne atrakcje, można przepłynąć się naszym statkiem imieniem Janka z Czarnkowa, można wypożyczyć kajaki, rowery turystyczne, łódź wodną.
A można zostać na noc?
Można zostać na noc jak najbardziej. Jest pole namiotowe, można skorzystać z pola namiotowego, można także przyjechać swoim samochodem, kamperem. Taki kamper można również zostawić u nas i można przenocować. Pozwalamy także i udostępniamy dla naszych odwiedzających toalety, łazienki, z których można skorzystać, z prysznica, jest kuchnia, zaplecze takie sanitarne, także można spokojnie nawet tydzień, dwa sobie u nas spędzić wakacje.
No a tą trasą można nawet dwie granice przekroczyć, prawda?
Tak, można, można, można pętlą Wielkopolski, Notecią e, przepłynąć znacznie dalej. O godzinie dziewiętnastej e, jest szkółka pływacka dla dorosłych. Są to osoby, które nie zdążyły się do tej pory nauczyć pływać, a chciałyby, e, więc mają taką możliwość. Następ...
Warunki idealne w takiej ciepłej wodzie.
Tak, dokładnie tak. Następnie po tej szkółce pływackiej dla dorosłych e, odbywają się zajęcia z aquaerobiku. E, Panie mogą także panowie przyjść i skorzystać.